Wyrzucał mi 3 błędy. Przestał działać TLS-y, nie chciał odpalać, kierunek jazdy przód, tył przestał działać, żarówka robiła zwarcie. Dołożonych takich rzeczy miała jak tam taka zmiana znaczka trochę, dwie lampy błyskowe, trąby, przestał obroty na wałku pokazywać. Przy siewniku kukurydzy mierzyłem to gdzieś tak w granicach 10-12 litrów. To pojechało na zakład do Bydgoszczy, te dwa do uzupełnienia tam, od tamten jeden od nich kupiłem jako nowy. Nie nadawał się podobno do regeneracji. Było słychać taki moment, że wtedy oś chodzi w tą stronę, tak, tak, puk, puk.
To się kręci. Bo normalnie jakby chciał go zapiąć na tuz, tak?
To się kręci. Tak, zimą ładnie odpala, tam przy minus 10-15 bez problemu. Biegi dosyć płynnie zmienia, nie ma jakichś tam szarpnięć takich.
To mam wrażenie, że o, takie sytuacje, że ten bieg nie chce wejść, to są w każdym.
Tak, nie chcę. To sterowanie, czy ten komputer, co tu w nim jest zamontowany, bardziej wyzyskuje ten silnik.
Najnowsza MK ma ten luz nawet, nie? Skrętność? A taki skrętny, nie?
O, dobra jest. Bardzo dobrze.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Rolnik Szuka. Dziś kolejna prezentacja maszyny rolniczej, traktora rolniczego. Jestem ponownie u Państwa Iglińskich. Witam serdecznie, dziękuję kolejny raz, że mogę nagrać kolejny ciągnik. No i co to będzie za ciągnik? Co to za maszyna?
To jest marka John Deere 6910 z roku 2001.
Więcej szczegółów za chwilę. Model 6910 jest to najwyższy model z serii 6010, oczywiście następca serii 600. Mamy tutaj w tym egzemplarzu według danych, które znalazłem, 135 koni maksymalnie. Mamy też modele mniejsze, zaczynając od wolnossącego 6510, gdzie mamy 105 koni, przez 6610, gdzie mamy 115, później 125 w 6810, no i tutaj 135 koni mechanicznych, ten pierwszy bez turbo, tak jak mówiłem, wolnossący, reszta już z turbinami. Lata produkcji 97-2001, następca seria 20. Temu się przyglądamy i pokazujemy Wam, jak on jest skonstruowany, jak wygląda.
Znalazł się tak krótko mówiąc, mieliśmy poprzednio Ursusa 1224, który mocą już trochę był za mało, szukaliśmy coś mocniejszego, bo chodzi o siewnik, żeby pociągnął 3 metry, taki zabudowany, właśnie nabudowany, żeby był i też potrzebował większy udźwig trochę i więcej mocy. Znaleźliśmy go w okolicach Nakła.
Pierwszy was John Deere, czy...
To jest pierwszy John Deere.
I długo się tam zastanawialiście, czy faktycznie iść w taką zachodnią markę w John Deere'a, czy coś może innego rozważaliście?
Znaczy coś tam miałem na początku innego jeszcze, ale później no zacząłem, jakieś są z innymi markami trochę tam komplikacje delikatne, takie jakieś tam może też niuansiki też, a tu zaczęło już być dostępność więcej części jednak, nie? I taki zaczął się już trochę robić taki pospolity jednak ten model.
Długo już w waszym gospodarstwie?
Od roku 2012. On miał 10 tysięcy motogodzin, teraz ma 14 tysięcy godzin, nie? Przepracowany w takim przebiegu. I z takich tam niuansików co było, to teraz tam ostatni rok, można powiedzieć, to wyrzucał mi 3 błędy. Przestał działać TLS-y, nie chciał odpalać, kierunek jazdy przód, tył przestał działać.
A takim niuansikiem było, żarówka robiła zwarcie.
O!
Naprawdę niuansik. No wymieniona żarówka była i wszystko ustanęło.
Ale to jak do tego doszliście, że...
Znaczy ja może przez przypadek doszedłem, bo też i takiego znajomego zauważyłem, co się tam elektroniką zajmuje też w podobnej tam w tej marce akurat, nie? To jechał, mówi, sprawdź tą kostkę pod kabiną, tam czy nie jest pośniedziałe, no było wszystko poczyszczone, wszystko jest okej, nie? No i tak kiedyś jechałem z towarem zawieźć i to wyskoczyły te same błędy, nie? Pierwsze TLS zblokowało, że wtedy już nie miał przedniej amortyzacji, nie? No stanąłem, zgasiłem, mówię, tam poszedłem, mówię, tu rozebrałem, te przeczyściłem i błędy zginęły.
No proszę bardzo.
I na razie wszystko jest spokój, nie? Ale żarówkę wtedy jeszcze też wymieniłem, jak już przyjechałem do domu. Balast w tej wersji był zakupiony. Niektórzy mówią, że jest walizkowy, ten miał taką wersję.
No a to jest mały gabaryt, ale też chyba duży, co?
Tak.
Nie byłoby?
To jest 250, 250 i to w środku jest tona.
A.
Wiem, że tona, ale chyba razem z tym to jest chyba tona 100.
Jak widzimy, seria 10 i występuje tutaj już amortyzacja przedniej osi TLS. Była ona regenerowana przez rolnika, ale jak się okazuje, nie jest to też zbyt skomplikowana konstrukcja. Można tutaj sobie poradzić we własnym zakresie, wymieniając sworznie, czy też oddając akumulatory hydrauliczne do odpowiedniego zakładu, by to ciśnienie było odpowiednio przywrócone do fabrycznych wymagań.
Dołożonych takich rzeczy miała jak tam taka zmiana znaczka trochę, dwie lampy błyskowe, trąby, reszta.
A tak, jeśli chodzi o awarię, przez te 4000 godzin, które używacie, to...
Aha, to z tyłu przestał mi wałek WOM włączać, ale to elektrozawór po prostu siadł już i przyszedł nowy. Przestał obroty na wałku pokazywać, to czujnik obrotów był wymieniony tutaj i mamy czujnik załączania WOM-u, tylko to, co było z takich awarii. Aha, no i wtedy jakiś tam wąż mi strzelił po prostu też z kwestią lat, po prostu w tym roku. No to by pojechałem zakuć i aha, i wymienione jeszcze miał uszczelniacze na tłoku, na tym, bo zaczął też delikatnie już popuszczać i to wymienimy. W tym roku jest trochę czasu było, no to jest powymieniane. A tak no wszystko działa, funkcjonuje, odpala, jeździ do przodu, do tyłu. Opony miał w zeszłym roku tylnie wymienione, naprzód czekamy jeszcze, bo są zamówione.
Okej. Jeśli chodzi o tylny podnośnik ciągnika, to podniesie 7500 kg. Mniejsze modele mają troszeczkę mniejsze możliwości udźwigowe w tej serii. Wałek odbioru mocy w tym egzemplarzu z trzema prędkościami 540, 540 Eco i 1000. Filtry kabinowe również z tyłu klasycznie jak to John Deere. Jeśli chodzi o odciągi boczne, to lewy jest automatyczny, prawy już jest zwykły na gwincie, no ale ten zapewne wystarczająco nam tutaj maszynę trzyma po podniesieniu i blokuje. Trzy pary wyjść hydraulicznych. Mamy tutaj wydatek pompy 96 litrów na minutę, 200 bar. Jest tutaj też skryte złącze, które odpowiada za wolny spływ. Możemy zasilać maszynę z tego wyjścia i gdy obsługuje tutaj rolnik hydromotor w swoim siewniku pneumatycznym, to podłącza właśnie pod wolny spływ ten obieg. Pneumatyka dwuobwodowa, jednoobwodowa, ociekacz Oleju z tych tutaj pojemniczków na złącza zewnętrzne. Czyli co, ten ciągnik z jakimi maszynami u was w gospodarstwie pracował, pracuje?
Ogólnie pracuję tak, z rozsiewaczem nawozu pracuję, takim 2,5 tony, to jest Lely, siewnikiem do kukurydzy, Maszio Gaspardo, sześciorzędowy, pneumatyczny z dozownikiem nawozu i z agregatem uprawowo-siewnym, Brona Aktywa Famarol, jeszcze ta czerwona, co była i teraz jest zabudowa, nadbudowa Unia Fenix, talerzowy, pneumatyczny.
Czyli ma kilka maszyn pod sobą.
Tak, no i wtedy tam jeszcze dodatkowe tam przyczepy dochodzą, takie rzeczy tam, nie? Żniwa, nie? Jako w transporcie.
No rozumiem.
I kiedyś jeszcze trochę z talerzówką pracował, no ale z talerzówki już wyszliśmy, nie? Bo mamy taką jeszcze tą rosyjską talerzówkę ciężką.
W czymś spalanie mierzyliście w jakiejś maszynie? Jak to wychodzi?
Przy siewniku kukurydzy mierzyłem to gdzieś tak w granicach 10-12 litrów, bo to są obroty 1580 mam ustawione, także pneumatyka sobie ładnie radzi, lekko sobie, bo tam prędkość musi być do 10 km na godzinę, to jest tak 9,2, 9,5, coś, nie, z tym siewnikiem, to tak gdzieś 10-12. Przy siewniku już 15-17, bo i WOM ciągnie, i pneumatykę hydraulika ciągnie.
Czyli zbożowym, tak?
Tak, zbożowym, tak.
Z tą broną.
A tak jest okej. Od wymiany oleju do oleju wszystko jest w porządku, coś tam pewnie delikatnie weźmie, bo to musi, jak to diesel, ale to nie są jakieś tam duże, że trzeba coś dolewać, nie? Zaczep mamy drabinkowy też, to jest jakiś tam automat, w takiej wersji był. Cięgno chyba już jest drugie czy trzecie też zmienione, no kwestią lat jakoś się tam to wszystko się gwinty trochę nie rozjechały. A tak z tych rzeczy wszystko jest okej. No filtry powietrzne, kabinowe, wymienione, czyszczone. U góry miał dołożone jeszcze lampy dodatkowe też, nie? Ma LEDowe i zwykłe, jako lampy robocze, nie? Pneumatykę taką do czyszczenia tam siewnika sobie wyprowadziłem też dodatkowo, wtedy tam można wyczyścić sobie, czy w kabinie wyczyścić dodatkowo, nie? Fajne rzeczy takie, no przydatne.
No tak. Rozmiar opon przednich to 480 na 70 R28, a tyłu?
Tyłu jest 520 85 R38.
Nowe opony.
Nowe opony kupione były rok temu. Koszt takich opon waha się gdzieś tam w granicach kompletu 5000 za sztukę.
Kukurydzę pasuje? Jak on tam między rzędy?
Do siania pasuje, do rozsiania nawozu też pasuje. Tam jest tam, no tak delikatnie, no trzeba dosyć się to ustawić, ale to tam są takie, mamy zapas około 5 cm, nie?
A, czyli trzeba się pilnować, bo po zewnętrzną stroną koła można pognieść, nie?
Trzeba się pilnować, tak, tak, tak. Skrzynka narzędziowa, silnik, wszystko ok. Otwieranie maski jest akurat, on też tak trochę tu, wtedy podnosimy tu i wtedy będzie trzeba tam ręcznie to podnieść, nie? To wszystko, nie?
Ta strona to filtr oleju, alternator. Tam u góry widzimy na silniku kompresor układu pneumatycznego i dźwignia, którą tutaj odblokowujemy tę górną maskę. I tak naprawdę prosta konstrukcja z oprzyrządowania silnika, tutaj nic więcej bardziej zaawansowanego i skomplikowanego.
Tu mamy cały wykaz godzin, nie? Nawet mamy podpisane, już sobie sami podpisaliśmy, ile wchodzi ten od czynnika do klimatyzacji, nie?
To wiem, że 1300 gram do niego, do tego modelu, nie?
No tak.
Bo tam jest też podobno w dużych modelach się różni, bo coś tam, ten akurat ma pod siedzeniem, a nie wiem, czy w dwudziestkach nie jest któryś nad kabiną coś i tam już jest też różnie coś, nie?
Inna pojemność.
Na pojemność, nie? Wymiany filtrów, co ile czasy przedniego, tu jest pewnie kabinowe, co ile przedmuchać, a miarka oleju, co ile czasu spojrzeć, wszystkie graficzne znaki pokazane są, nie? I wymiany, co ile godzin. Miarka oleju jest i z prawej strony na skrzyni biegów, z tyłu na tylnym moście, od jakiego modelu, pewnie do jakiego modelu jeszcze jest podpisane, nie? Akumulator, przednie lampy, spustowy korek oleju silnika, w którym miejscu się znajduje i pewnie wszystkie, cały wykaz godzin, co ile gdzie w którym momencie wymienić. To pewnie mi się zdaje, że przednia oś może być, to tak widać, że 1500 godzin jest, albo wychodzi na przedni most olej.
Poprzedni ma olej chyba, nie?
Z olej pewnie. Pokazane, gdzie są kalamitki z przedniego mostu do skrzyni biegów na układzie napędowym.
Czytelnie, idzie dojść, nie?
Czytelnie, tak, tak.
O co chodzi?
No jak ktoś tak w znakach graficznych też wie, co czytać, nie? Boczne osłony na 4 elementy. Tu mamy jeden element, jeden, znaczy też otwierany, ściągany jest, ten jest otwierany, też ściągany, te są odkręcane i ściągane, ten jest na zapadkę, też ściągany, nie?
Aha.
Z tej można strony delikatnie śrubokrętkiem podważyć. Powinny być amortyzatory, ale tu nie było. Nie wiem, czy nie ma możliwości zamontowania, bo powinna chyba ta maska właśnie amortyzatory podnieść gazowe, ale no nie było zamontowane.
Aha, to nie podtrzymuje.
Nie podtrzymuje i czy może jakiś zwykły automat jest, ale tam wiem, że to jest trochę przygięte. To i może też wtedy się nie zgrywa, no krótko mówiąc, bierzemy trzonek i podkładamy trzonek jak na te rzeczy serwisowe tam, nie? Tak.
To tutaj jakaś wtyczka jest, tak?
Wtyczka tak 12-woltowa, pewnie dodatkowe jakieś oświetlenie ktoś zakładał, może coś z przodu miał zawieszone w poprzedni właściciel.
Jakiś kogut czy coś może, nie?
Tak. Dodatkowych rzeczy, co jeszcze doszły, stroboskopy doszły. Dokładnie 4 sztuki. Są, bo jeszcze dwa na dole. Aha, no TLS ma jeszcze, który tu działa, nie? Aha, przy TLS-ie były robione, kość była, sworznie robione jednak to wszystko. Amortyzatory były też gazowe robione. Tamten był wymieniony, nie? Bo już się nie nadawał do regeneracji.
A to też jakoś tak bardziej tutaj w swoim zakresie, tak?
Tak, tak, w swoim zakresie.
Naprawiliście?
To są te części dostępne wszystko i to pojechało na zakład do Bydgoszczy, te dwa do uzupełnienia tam, tamten jeden od nich kupiłem jako nowy.
A to już się nie nadawał, czy coś, że...
Nie nadawał się podobno do regeneracji. Ja mówię, jak się nie nadaje, to trzeba kupić nowy i to mieli mi sami ocenić. To są wiadomo, tam są osoby, które się na tym znają, które to robią, tak i wiedzą, co można, nie?
A te luzy się tu objawiały jakoś, że...
Tak było słychać taki moment, że wtedy oś chodzi w tą stronę, tak, tak, puk, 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 tak ładnie puka sobie, nie?
Aha, aha.
I wtedy ten luz wtedy już wiadomo, że tu dostaje, nie? Ale to przy jaździe słychać, w ogóle gdzieś jak się wjedzie w jakąś tam dziurę czy coś, no jest to wykręcane też jakoś to.
O.
A, to się kręci. Bo normalnie jakby chciał go zapiąć na tuz, tak?
To się kręci. Tak, na tuz, wykręcany na tuz jest i...
Aha. No to ciekawe, nie? To musi być bardzo długi gwint, że to jeszcze można kulę założyć i go podnieść, nie?
Tak. Tak, chwilę trzeba kręcić tu, nie? Ale...
No, ale że to...
Pewnie jeszcze bym musiał jakiś słupek zrobić też, nie? I maszt tak zwany. No pewnie się tu kula zmieści, zawleczka jeszcze, o, pewnie tu jest coraz bardziej koniec.
Mhm. No tak. A chowa się, żeby nie zawadzać.
Lamp roboczych też jest wystarczająco dużo z przodu. No tu nie ma akurat nad kierunkowskazami, tam nad tymi pozycyjnymi, nie?
Mhm.
Światłami tam. Widziałem, że kabel jest doprowadzony. Kwestia tylko podłączenia zostaje, nie? Ale starcza to najważniejsze przy maszynie. Tak.
No to kołem pewnie trzeba skręcać, żeby...
Znaczy oni to jakoś to tak robili, ale nie wiem, czy się udało się.
Z lewej strony silnika znajdziemy rozrusznik, filtr paliwa, pompę rotacyjną układu paliwowego, no i kolektor wydechowy. Mamy też wlew oleju do silnika, miarkę poziomu oleju w silniku, w tej części od kabiny. Dalej ujawnia nam się już skraplacz klimatyzacji, ogólnie chłodnicę z taką siatką, która zbiera nam najgrubsze zanieczyszczenia, czyli już tutaj w serii 10 takie rozwiązanie do dnia dzisiejszego stosowane. Mamy akumulator, no i filtry powietrza z przodu.
Jakaś identyfikacja i specyfikacja pewnie, co on w sobie pewnie ma i zawierał, nie? I też tak samo cztery segmenty wyciągane, nie? To takie dostał takie jakieś tam wizualne tam naklejki. Z tej strony na błotniku tam naklejka John Deere'a, trochę tam się poświęciliśmy, jakieś tam obrysówki takie, nie?
A tutaj to tak jest skręcane na takie nity są?
Naklejki. Te nity, dokładka była.
Aha.
Taka była oryginalna, to dokładka była na nity i...
Dobrze, no bardziej kryje koło, to nie rzuca tak tym błotem może, nie?
Tak, tak. Tak nie chlapie, nie? Tym wszystkim.
Tu szczególnie, nie? Bo to na schodki.
Tak. Aha, tu ma jakieś zasilanie 12-woltowe, ale to jest chyba na rozruch, mi się zdaje, albo do ładowania też tego akumulatora, nie?
Tak.
Albo do następnej maszyny.
No, wszystkie John Deere podobnie właśnie teraz z tymi.
Tak. Aha, no właśnie, bo albo tam było na rozruszniku to czerwone też i... Co tu przerabiałem, to na szybko złącze przerobiłem, bo było na włącz przykręcane, to na szybko złącze pneumatyczne, już tak to wyprowadziłem, to przerobiłem sobie.
Ale to też fabryka zrobiła taką jakąś tam przykrętkę, tak? Miała
Raczej oryginalna była na gwint, to gwint była, tak.
na gwint, nie? Ale takie wyjście było.
Tak, było wyjście, nie? A ja tylko to wstawiłem to szybko złącze pneumatyczne.
Fakt jest taki, że maszyna chodzi i nie sprawia większych problemów.
Pracuje. Tak. Zimą ładnie odpala, tam przy minus 10-15 bez problemu, nie?
Bo jakieś grzanie ma też, czy...
Ma podgrzewać świece żarowe ma. To tam trzeba w stacyjce kluczyk wcisnąć tam na te 10-15 sekund i na pewno lżej bierze, nie?
Aha. Pomaga.
Zmiana prędkości wałka WOM 540, 540 ECO i 1000. Nawiew, strony nawiewu i temperatura. Oczywiście klimatyzacja jak w tych wersjach i zmiany obrotów. Włączanie wałka WOM. Oczywiście wszystkie światła tu można powłączać. Kogut. Przedni napęd, stały albo w auto. Elektroniczne zmieniane półbiegi. Same się tutaj zmieniają pod naciskiem gazu. Tutaj mamy trzy wajchy od hydrauliki.
Tu od pierwszej hydrauliki mamy takie zamykania, fajne klapki wysuwane od drugiej, jak i również od trzeciej. Wajcha, autokład, skrzynia. Na dźwigni zmiany biegów możemy też również zmieniać półbiegi, jak i również na przycisku. Tak samo tutaj podnośnik. Tutaj jest prędkość opadania i wysokość podnoszenia. Tutaj mamy podnoszenie i opuszczanie na przyciskach. O taki ogranicznik tutaj mamy ustawiony.
Ustalamy sobie głębokość pracy.
Tak, jeszcze ręczny gaz. Tutaj mamy lewers, jest za przód, tył. Tutaj również mamy migacze. A tutaj klakson. Światła parkingowe, dzienne i nocne. Tutaj również światła awaryjne. Tutaj mamy podpalanie, możemy go również podgrzać. Tutaj mamy regulację kierownicy. Możemy sobie wyregulować, jak ją chcemy mieć. Również oczywiście możemy, jak w poprzedniej serii, sobie ją wysunąć albo wsunąć. Tutaj mamy wskaźnik ciśnienia układu pneumatycznego. Tutaj mamy sterowanie wycieraczkami. Możemy włączyć płyn do spryskiwaczy, szybkość wycieraczek. Tutaj mamy szybę przednią, która jest również otwierana. Możemy sobie ją otworzyć, jak i również zamknąć. U góry jest jeszcze szyberdach, o, też również otwierany. Naprawdę ta kabina jest dosyć komfortowa, jak w tej serii. Tylna szyba. Tutaj mamy taki bajerek, na przykład na jakąś puszkę możemy sobie włożyć. Jeśli mamy włączoną klimatyzację, też nam się chłodzi to.
Zmiana kierunku. Płynnie cały czas działa.
Tak, płynnie, płynnie.
Nie szarpie.
No możemy zobaczyć, nie?
No teraz jest zimny, nie? No bo
Zimny. Się rozgrzeje, to biegi dosyć płynnie zmienia. Nie ma jakichś tam szarpnięć takich, jest to dosyć łagodne, nie?
nie wiadomo, czy miał ingerowane coś tam w skrzynię, czy ktoś coś naprawiał.
Chyba nie, mi się tak zdaje, ale jak prędzej chciałem, to znajomy mi powiedział, lepiej nie tykaj, póki działa. Choć widziałem, że przy zmianie oleju w skrzyni biegów jakieś tam opiłki są delikatne.
I tu był pomysł, żeby tam szukać czegoś, tak?
Żeby szukać, ale mówi nie. Mówi najlepiej jak się rozsypie, to będzie wtedy widać co. To jest chyba takie najlepsze rozwiązanie.
A, tylko mogą te opiłki też narobić innych szkód, nie?
No właśnie, bo to i na... Znaczy no są filtry, no jak tam jednak się trzymamy w granicach, bo tam chyba jest 750 do 1000 godzin, chyba tam taki przedział jest wymiany na skrzyni biegów. To się tego trzymam i te filtry też wiadomo, i tu mamy hydraulicznej skrzyni biegów jeszcze i tam jest jeszcze dodatkowy siatkowy. Coś tam jest.
To na tym siatkowym widać?
Tak, coś tam delikatnie, tak.
No ten siatkowy, no to...
Ale to takie jest, no to gdzieś 1, 2, 3 opiłki takie tam, bo to też, to wezmę na magnes, nie? To wychwycę.
O, też z hamulców może być, nie? Ta okładzina.
A może być i z hamulców też, no.
Właśnie mówi się, że gdyby ten siatkowy obserwować pod kątem hamulców, nie?
Tak.
Że faktycznie jak już tam jakaś kosteczka się odrywa, to no, żeby już robić te hamulce, bo tam z tego mogą pójść już po piłki, nie?
Znaczy kosteczka nie, to bardziej taki płatek był.
No taki płatek, nie?
Płatki, no, bo myślałem, że...
No już cieniutki, nie?
Tak, taki nie. Bo tak hamulce to tam wszystko mu dosyć dobrze działają.
Na rozsiewacz też 2,5 tony można wsypać bez problemu, tak?
Tak, tak, bez problemu.
No tutaj jest spory balast z przodu, więc...
Tak. Aha, co zakładam dodatkowy balast to do siewnika właśnie zbożowego. To takie dodatkowo.
Jeszcze dodatkowo.
Tam takie mamy 350 kilo, nie? Ładnie to mamy takie zrobione, bo To jest taki ładny klocek i to mówiąc to poszukałem w Grudziądzu. Przeważyli to, mówię tak, 350 kg może być. To jest znaczy trochę węższy niż ten. I taki ładny uchwyt na bolec zrobiliśmy, że to zakładam. No nie można wtedy już coś tam pociągnąć czy holować, nie? No ale na ten moment siewów to...
Czyli no ciężki ten zestaw, tak?
Tak.
No.
No sama brona dosyć waży, ponad tonę 200 aktywna. Tylko że już odeszła hydraulika, znowu ten trzypunktowy układ zawieszenia, nie? Hydropak zwany, nie?
Mhm.
To odeszło, odeszedł wał pakiera, odszedł, ale doszedł wał gumowy, większej średnicy, bo 500. To waży swoje, nie? Do tego no zabudowa jest tam w sypie 950 kilo w sypie, w skrzynie, bo ten cały rozdzielacz powietrzny poszedł na zewnątrz. Przez to ta pojemność tego siewnika się zwiększyła.
A sprzęgło tak ciężkawo, co?
No ciężkawo właśnie chodzi, tak no dosyć trzeba to wyczuć. To przy nim tak cały czas było i
No dobra, mamy C jakieś tam i pokazuje nam, że to jest pierwszy półbieg, tak?
Tak, tak.
4283 pokazuje, ale widzieliście to, że było tam 9, czy już było powyżej 10?
Tak. Znaczy no, to było 10 chyba 50 takiego tam, tak, tak, 50 godzin.
A, czyli było tutaj praktycznie 50 godzin było. I co, mogę sobie zmienić tutaj, ale mogę sobie zmienić też tutaj.
Tak, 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 tu można, tak,
Jest to seria 10, ale bardzo dużo podobieństw, jeśli chodzi o tą taką bardzo popularną M-kę 620M. To w 2018 roku to był najpopularniejszy w sprzedaży model, nie?
tak,
Ciągnika, no to tego mnóstwo się sprzedało i tych różnic naprawdę tutaj nie ma dużo, a przecież to już była 20, 30 i tu się za wiele nie zmieniało w tej kabinie, naprawdę się za...
tak. Tak, raczej między chyba, bo były te wersje 20 czy nawet dziesiątek, te takie zwykłe, podstawowe, to, bo ta jest ta premium chyba, tak zwana premium.
I... Tak.
Bo już widać po tej zabudowie z prawej strony, nie?
No i...
A tam później tam były SE, SE, dobrze mówię? SE.
Znaczy kabiny to była różnica właśnie tam wersja premium albo zwykła, nie?
Tak, tak.
To jak 30, no to jak premium, no to miała zupełnie inny zegarek już, nie?
Tak.
I kabina była inna.
A co zauważyłem, to rewers przy tych zwykłych, co był, to jest, no też przełączany, ale taki jest, taki zwykły to jest też.
Tam one to miały tutaj też to zmianę kierunku.
Też były rewersy, też tam był rewers, ale też był, ale takie zwykłe, też przez sprzęgło, ale normalnie przełączanie zwykłe, nie?
Jest bardzo dużo zwolenników tej skrzyni, no bo ogólnie od Power Quada przez Power Quada Plus, Auto Quada, no to jest jeden schemat, tak przerzucamy się tymi zakresami pomiędzy tymi przegródkami.
Tak.
No i jak ja tam czasami wsiądę, bo nie jeżdżę na co dzień, to mam wrażenie, że o, takie sytuacje, że ten bieg nie chce wejść, to są w każdym, czy to jest nowy ciągnik, czy to jest tutaj jedziemy tym.
Tak, nie chcę. Tak.
Takie sytuacje są w tych skrzyniach po prostu, nie? Ale wielu chwali generalnie, tylko nie wiem, czy to jest bardziej chwalenie pod kątem bezawaryjności, czy faktycznie tej obsługi.
Bez awaryjności raczej. Znajomego kiedyś miałem, kupił chyba 5 To on z Francji był, z turem i on na oborze pracował. On był tylko na C. To wszystko było tak zapieczone. Tam podobno tych rozcieńczalni, jak to WD i tych podobnych rozcieńczalników, z 4 dni lali. Ale rozmiękło. I miał wtedy resztę biegów. Tylko po prostu tak się wszystko zapiekło. Tylko używali C i koniec, nie?
No nie przechodzili pomiędzy biegami, no tylko sobie półbiegami pewnie tam minimalnie.
Tak. On ogólnie z obory przyjechał, bo to było widać wszędzie, nie?
Czego?
Żwawy, jest taki naprawdę żwawy i to na tym sprzęgle też trzeba uważać, bo on tak nieładnie trochę podrywa, nie?
Mhm. A tutaj coś się pokazuje od tego? A.
Tak, to jest ekonomii, eko, a tu pewnie jest auto, nie? Przy mniejszych pewnie obrotach nie, on będzie chciał od 1700, chyba zwiększa dopiero.
I generalnie automatyka działa też.
Ale działa, ale kiedyś go miałem włączonego i patrzyłem, kiedy rzuci do 1200.
No teraz też, no całkowicie odpuściłem, no to zredukował znowu do jedynki, nie?
Tak, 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 ale to przy obciążeniu z maszyną. Miał naprawdę ciężko.
Ale to... A ciekawe, czy jak nie jest właśnie tutaj zminimalizowane i ja depnę. Nie, nie zmienia na dwójkę.
Nie zmienia.
Czyli czeka, aż mu się pozwoli na większe obroty.
Tak, tak. To sterowanie, czy ten komputer, co tu w nim jest zamontowany, bardziej wyzyskuje ten silnik. Bo człowiek, jak my zobaczymy, aha, ma już, to trzeba mu zmienić, tak? A tu trzyma do samego końca.
Ale to czasem to eko to nie jest, że on przy mniejszych zmienia, to on przy mniejszych zmienia.
My spróbujemy, no, trzeba spróbować.
No teraz był bardzo wysoko, no to jak tam...
Tam się kiedyś na trasie tym bawiłem też, ale to bardziej takie w trasę fajne jest.
Pierwszy półbieg, zakres C i tak, 1400, 500, ale szybciej. No generalnie to tak na trasę, nie?
Fajnie.
Żeby może na tym najwyższym biegu, żeby on tam sobie zmieniał.
Tak, na trasę. Z przyczepami w trasę.
A jak zaraz wyjść? Albo auto, albo eko.
Jeszcze raz trzeba nacisnąć to samo.
A i się wyłącza.
Widziałem jeszcze wersję z tym performance'em, po prawej stronie, z tym, to tak chyba się nazywa performance.
I tu ma wyświetlaczyk, tak?
Tak, wyświetlacz. Coś tam jeszcze więcej pokazywał, nie? I ogólnie ja pedałem nożnym z maszynami nie pracuję. I jedziesz.
1500 pach i żadnych tempomatów elektronicznych nie potrzeba, no bo to jest wystarczające, nie?
Tak. Z siewnikiem do kukurydzy jak sobie ustawię, bo i tam ma pneumatykę z wałkową, to ustawiam sobie te zadane obroty 1580, wyjeżdżam, zmniejszam obroty, wjeżdżam pak do przodu i ta prędkość i tak już jest stabilna, nie?
No bez tego byłoby naprawdę trudno, nie? No bo zawsze za każdym razem ustawiać te obroty, nie?
Tak, no ustawiać, tak. Fajne, to są fajne rzeczy, które naprawdę pomagają i są proste.
Hydraulika mechaniczna, ale no też, no to wszystko działa jak należy, więc czy to jest elektryczne, czy to jest mechaniczne, jeśli nie potrzebujemy jakichś tam programowań, cudów, no to i wszystkim zarządzimy i dźwignią, nie?
Tak. Tak. Czy właśnie przy tych hektarach, czy warto nieraz w te rzeczy wchodzić? Niech one są bardziej może manualne i tak mamy na to czas, nie? Damy radę to obrobić. A też operator na tej maszynie, no niech się trochę też trzeba pobawić. No to trzeba traktować jako zabawę, nie? Jako, no jest to praca, ale jako zabawa, nie?
Najnowsza MK ma ten luz nawet, nie?
Ten...
I my jak zakładamy prowadzenie równoległe, to zakładamy, ściągamy kierownicę, zakładamy silnik i dopiero przychodzi kierownica na ten silnik, nie? No i ten silnik musi stać nieruchomo. A jak on ciągnie, no to się przekrzywia, nie?
Tak. I wtedy są już błędy, no.
No ja już mam patent na to, żeby to zblokować, nie? Także żeby ten luz zlikwidować.
No bo mi kierownicy się nie wyciąga tego, to jest tam.
Nie, nie, nie. Ja to tam takim klinem blokuję i każdy, kurde, że teraz nie ma luzu, bo to przy rewersie to ludzie widzą, nie?
O.
Bo jak się szarpie, to całe chodzi, nie?
Tak. Tak, tak chodzi.
Co zauważyłem jeszcze? Pierwszy rewers, może drugi, a już w tych samych wersjach pewnie ktoś już po zmianie robił, bo może też to w końcu kiedyś siądzie, nie? Łopatkowy jest, nie? No tu działa, może ze względu na to, że jest może jakoś tam też delikatnie przełączane, ale też to pęknięcie już też było. Pewnie tam jest kulka ze sprężynką, mi się zdaje, że pewnie coś. Bo takie widać, nie jest tam, że to też pracuje delikatnie, jak się przyjrzymy, to pracuje, nie?
Ta zaślepka, co to?
Tu było do półbiegów, bo tu mamy automatyczne półbiegi.
A, no tak, bo jest też normalnie dźwignia.
A później ich nie wiem, czy trzydziestki nie przeszły, tam kontrolki nie są włożone, podświetlenie każdego półbiegu.
Tak, wyświetla.
Ja ale to tylko widziałem, nie widziałem tego, że w rzeczywistości. U mnie to jest takie dosyć, oni to nazywają wyspy, tak dosyć pod wszystko jest to przygotowane tam, nie? Czy pod przedni WOM też jest tam pod wałek przygotowana wyspa.
Tu to chyba...
Po prędkości, do przedniego WOM. Bo to tam już hydraulicznie jest to jakoś robione, z tego co wiem, a tutaj do załączenia chyba tej hydrauliki. Też do przedniego WOM. Coś
Tutaj jest też ślimak, zdaje mi się wydaje, że też do biegów pełzających to może być, że skrzynia z pełzakami, nie?
to za kamień, może tak być, nie?
Są takie też tam, bo...
Mówię, raz to widziałem, ale to mi ktoś mówił, że to jest do zwalniania właśnie tych obrotów na przednim wałku przez hydraulikę.
Skrętność? No taki skrętny, nie?
O, dobra jest. Bardzo dobrze. Do siania z kukurydzą jest bardzo skrętny.
Można wywijać poprzeczniaki, zostawiać malutkie.
Ty podobno jak 4 cylindry. A to jest 6.
No bo tak jak się w nim siedzi, to tak nie wiadomo w sumie.
Tak. No.
Czy to jest taki ciągnik już sześciocylindrowy, czy...
No, znaczy... No tak, tak, dokładnie, tak.
Taki nie jest olbrzym, nie?
Nie jest taki właśnie duży, nie? Bo tu ze znajomym, ze swoim szwagrem tam ze mną jeździł, bo się mnie kukurydza mówi, no to ty szybciej zawracasz, ja swoje czwórki. Bo naprawdę niektóre czwórki mają słaby skręt, bo tu mamy też jeszcze farmera też. Nie ma mocnego skrętu. Mamy tą zwaną John Deere'a 2850 lokomotywę. No tam ma bardzo mocny skręt. To wnet jakby w miejscu nawraca.
No chyba węższe koła one zawsze miały z przodu, nie?
Tak ładnie, tak ładnie to kładzie.
I to tam możliwość jest większa wtedy na skręcie.
No. Właśnie ja go mam z opryskiwaczem, do opryskiwacza go mam.
Jesteśmy po przejażdżce. Dziękuję, że mogłem się przejechać też, nagrać. Cieszę się bardzo, że mam już na swoim kanale 6910. Tej serii jeszcze nie było. Było 00, były dwudziestki różne, ale dziesiątki nie było. Teraz już wiem, z czym to się je, moi widzowie też już wiedzą. Także jeszcze raz dzięki no i do zobaczenia.
Do zobaczenia, do widzenia.
No, na razie, cześć.